Podłączyłem się do chronionego kanału i wygląda na to, że przenoszą Valerii do helikoptera.
Cholera.
Pewnie zabierają ją na Pagao lub Jakutan. Musisz przejść przez ten bunkier, żeby dotrzeć na lądowisko. Problem w tym, że wszyscy wiedzą, że nadchodzisz.
W tej chwili jestem tak wściekły, że jest mi wszystko jedno.
Witam was bardzo serdecznie z tej strony Black, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Far Cry. Tak, i dzisiaj jesteśmy w bunkrze, w którym ktoś tu jest.
Słyszałeś to? Znalazłem go!
Ktoś pewnie kogoś zareaguje, ale spoko. Dobra.
Już nie żyjesz!
Okej.
Matko!
O, jak mi zlagowało, nie. Co on ma? Chyba też ma shotguna, czy tam strzelbę.
Masz przerąbane, kolej!
Dobra.
Mam cię!
Wow, ale czerwona morda. <laughs> O ja, dobra. Dobra na to. Wow. Macie coś przydatnego? Na przykład to. Czekajcie, tędy czy tędy? Tędy, zobaczymy, co się tu będzie działo. Uuu.
Co to było?
O, już co to było? Twój króliczek.
Wszystko w porządku?
No, no, no.
Nie.
Okej. Okej. Chyba wszyscy.
Jasna, co to do cholery jest?
Co widzisz?
Nie mam pojęcia, ale jestem cholernie pewny, że to nie małpa.
No, a jak myślisz? <laughs> Jakie ciężkie to. Wow. No, nieudany eksperyment to już na pewno. No kto? Nie, nie mogę. To jest pewien alarmu.
Stój! Już po tobie!
Co tam się dzieje? Coś tu się dzieje? Aha. Okej. O ja. Masz po mordzie. Nie żałuję. Dobra. Nie miał szczęścia. Mogę tu wejść? Nie mogę. No dobra. No, mogę przeładować.
Słyszałeś to?
Aha.
Aha. Wow. Ale mnie dziabnął. Silni są.
Wyłaź to!
Czekaj, czekaj, czekaj. O, dokładnie. I to, i to, i to. A tu co jest? Tak chodzę wszędzie, nie wiem gdzie co jest. Zobaczymy, co tu jest.
Tam!
Aha! Co ty tu? Aha. Jak on się tutaj zrespił. Straciłem prawie całe życie. Pięknie. A nie, tam jest apteczka, dobra. To jeszcze raz się niby wrócimy.
Gdzie on jest?
No to nie, no to jaki błąd gry, czy tam bóg. To jest w ogóle nienormalne, żeby się tak od razu pojawił.
Podoba się umieranie?
No kurde, miałem mu rzucić granata! Nie mogę. Dobra, wrócimy, znaczy ja wrócę jak się...
Słuchaj, podłączyłem się do chronionego kanału i wygląda na to, że
Tam, gdzie ja zmarłem. Okej, jestem z powrotem. I tutaj pewnie będą wyłazić. Zapewne. Chyba. Czekajcie, z której strony to się szło. Tędy. Aha, zapisywanie.
Co jest?
O.
Wszystko w porządku?
A jak myślisz? Czekajcie, ja mu rzucę granata.
Hej!
A, nie ucieka. Kurde, nie trafić go nie mogę, bo się kręci. A. Dobra. Śpisz.
Hej, kto tam?
Headshot.
Stój!
Kurde, nie mogę trafić w nich. Okej, teraz tutaj. O, tak. Zajebiście. Wszystko przeładować. Dobra. Wszystko gotowe. Teraz idziemy tędy chyba. Tak, tędy. Czekajcie, ja po której sekundzie oni znikają. 30. Okej. 500.
Dobra. Nie chcę, żeby za szybko znikali. I słyszę tutaj Trigena. A ten mnie nie przestraszyłeś. No chodź, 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 chodź. No nie bój się. Chodźcie, chodźcie, wy małe. Aaaa! No i co teraz? Ale wy paskudne jesteście. Wypuścić was? Nie! Ha, ha, ha. Jestem waszym przywódcą, a jak nie, to dostajesz prosto w czoło. Jaki? Dostał w czoło i jeszcze nie zginął. No. Ja, ile HP on ma? Czy taki odporny w ogóle? No, no. Nie będziecie mi tu skakać. I ty też. Aha, dobra. Nie, nie potrzebuję, także idziemy dalej. Aha, przeładuj, zanim wejdziemy, bo nie wiadomo, co się stanie.
Widziałeś?
Wow. Naprawdę. <laughs> Jezu. Wygląda na to, jakbyś był rzeźnikiem normalnie. <laughs> Aha.
Sukin!
To tak go nie trafię.
To koniec dla ciebie, koleś.
Okej. Jest jeszcze? Kurde, nie wiem. Dobra. Zapisywanie. To nikogo nie ma.
Tam jest! Ugryź mnie w dupę!
Ja sobie poczekam może. Przeładuję sobie. Strzelaj. Tak. A ile was jest? Więcej was matka nie miała? Kurde, przejść nie mogę. No, nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ostatni mnie zabił. Nie wierzę. Mogę tu zamknąć?
To! Zabiję cię! Podoba ci się?
Jeszcze raz przeładuj. Okej. Jeszcze tylko dwa chyba.
Jest! Fartem. Wow. Myślałem, że znowu dednę. No i co wy tu siedzicie tak? Nawet mi nie pomogliście. To są obiboki.
Słyszałeś to? Chyba coś widziałem. Co?
Nic. <laughs> Jajco pedale. Nawet trafić nie potrafisz.
Hej, co to było?
Ja to na hita mam was. A, to są dwie apteczki nawet. Dobra, spoko, pasuje. O, dobra, jest. Wszystko przeładowane. Kurde, nie, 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 nie! Pomyliły mi się przyciski. Pięknie. Dobra.
Według mojego lokalizatora zbliżasz się do zagród Trigenów. Gdyby udało ci się uruchomić przełącznik awaryjnego zwolnienia blokad, wykręciłbyś im niezły numer.
Wiem. Dlatego tak chcę zrobić. Dlatego się idzie do góry. O, dokładnie. Powolutku, powolutku. Na shifcie. <laughs> Na shifcie. Boże. Okej, teraz tylko żeby mnie nie zauważyli. Nie zauważyli mnie. Dobra, jednego zaznaczyłem tylko. Okej, już się zbliżam.
Co to było? Już po tobie. Co jest?
No.
Zdychaj, gościu!
To teraz idą po mnie. Tak, idą po mnie. Kuźwa! Chciałem tak fajnie ze snajperki. A tu straciłem całe HP. Dobra, mam tam wcześniej. A ty gdzie jesteś?
A, warkoczesz mi tu. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Chyba gdzieś na dole? Aaaa! Dobra. A masz jeszcze. I tutaj. Dobra. I jeszcze tutaj. Jeszcze jeden? A, ty nie wyszłeś. Czemu nie wyszłeś? Dobra, nieważne, idę po apteczkę. Okej. What the fuck? Aha. <laughs> Nie przeszkadzam im.
Widzisz coś? Hej, kto tam? Rozwalę cię!
Okej. To było zajebiste. O Jezu, jestem większy trochę. Dobra. O, wow, wow, wow. Uuu. No pięknie. Mogę tam pod nim iść? To jest ciekawe. Nie, nie mogę. Ale nieźle. Dobry pomysł. Dobra, tutaj przeładuj. Tutaj też. Aha.
Przybyli najemnicy. Rusz się, Jack. Nie masz zbyt wiele czasu.
Tylko cię rzucę tak granata. No i co? Gdzie granat? Nie wybuch! O Boże. <laughs> Uwaga, teraz najlepsza scenka.
Pilot nie żyje! Skacz!
Czy przeżyją? Przeżyli. <laughs> O Boże. Uwaga, a teraz proszę zamknąć oczy. <laughs> Nie ma na co patrzeć. <laughs>
Valerii Konstantin, CIA. Mam tu robotę do wykonania.
Mogłaś wspomnieć o tym w porcie. Czym zasłużyłem na takie szczęście?
Żadnego innego faceta na plaży nie szkoliły siły specjalne.
Sprawdzałaś mnie?
Polityka firmy.
Więc wiesz, że wyszedłem nieco z wprawy.
To jak jazda na rowerze.
No, słucham.
CIA prowadzi na tej wyspie tajną operację. Straciliśmy kontakt prawie 2 tygodnie temu.
Jack, jesteś tam?
Doyle?
Misja wykonana.
Doyle, tu Val. Gdzie jesteś?
Pogadamy później. Musicie iść dalej. Kilkaset metrów w głąb lądu są klatki z dzikimi trigenami. Uwolnijcie je. To powinno na jakiś czas zdjąć wam strażników z tyłka.
Zrozumiałam.
Dzikimi trigenami? Chcecie powiedzieć, że są też oswojone?
Rusz się.
Dobra, to jest koniec tej misji odcinka, także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeśli się podobały wam inne filmy. Możecie obejrzeć moje inne filmy. Tak przypuszczam, dobra. Ja się z wami żegnam, także cześć!